Ponoć rzadko kiedy są to przypadki. Cały czas patrzę też na ciebie tak jak on, bo szukamy twojego wsparcia w tym temacie.
No to cię wspierałem. Moim zdaniem pod słowem lisek są wszystkie pluszaki. Wczoraj mu dałaś nowego pluszaka i on wie, że masz jeszcze jednego. I to jest lisek niespodzianka. Bo czasem jak mówi lisek i mówisz przynieś, to przynosi inne pluszaki, więc prawdopodobnie pluszowa zabawka jest liskiem.
Jest liskiem. As always. To jest lisek? Niespodzianka?
Niespodzianka.
Tak? Czy nowa zabawka to jest lisek niespodzianka? Nowa zabaweczka? Powiedz. To jest lisek niespodzianka?